Works ma mega fajny odcinek i dzisiaj sobie przyjrzymy się temu. Słuchajcie, Skibidi War pięćdziesiąt trzy Part dwa. Jestem ciekaw, o co tu chodzi. Ja już nie pamiętam, słuchajcie, czy oglądałem tę serię od niego. A, oglądaliśmy to. Pamiętacie, to zostało przysypane. Dobra, dobra, okej. Czyli jest nowy odcinek z tej serii. Ciekawe, co oni tu będą robić. A, to jest ta seria, gdzie oni są wszyscy razem i istnieje naukowiec. O jacie. No, no. I tu się to zakończyło. A, i Astro dalej tutaj walczą jakby. Aha, co, co oni tu mają na plecach, ty? Z jakoś... O Jezu, jakąś bazukę czy coś? Ej, nieźle. Tu Skibidi Toilet walczą razem z kamerami. Ty, to jest Mini Jagger. Tytan kamera? Co on tu robi? Wow, nieźle. W tej serii wrócił Tytan Kamera. Fajnie, fajnie. Słuchajcie, ile on ta, ta seria już ma odcinków, bo on trochę z tego zrobił. No, aha, tu był ten. Part jeden. A tu dopiero zaczął od tego, tak? Nie. Ty, ten odcinek nie ma tytułu? Co jest? Tutaj o czterdzieści siedem potem robił. Okej, no całkiem spoko. Mam nadzieję, że mu się rozwinie ta seria. Ten odcinek miał trzy, sześć, osiemdziesiąt sześć tysięcy wyświetleń, nie?